Przystępujemy do następnego projektu uchwały w sprawie zarządzania poboru podatków od osób fizycznych w drodze inkasa oraz określenia inkasentów i wysokości wynagrodzenia za inkaso. Znamy już opinię Komisji Budżetu. Komisja Budżetu wnioskowała o 6%, tak? Poprzednio wniosek komisji był 7%. Otwieram dyskusję, czy tak samo mamy w projekcie uchwały, która została przygotowana przez pana wójta, że ustala się wynagrodzenia za inkaso w wysokości 7%. Czy jeszcze państwo radni chcą zabrać głos? Proszę.
W temacie jakby bilansowania tej podwyżki diety na 400 zł, w związku z tym, że ja w swoim wniosku podnosiłem 400 zł wysokość diety, dlatego zaproponowałem obniżenie na 6%, że nastąpił ten bilans. Chodziło o niezwiększanie jakby naraziło gminę na jakieś straty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jeszcze chce zabrać głos? Proszę, pan radny Słoma.
No ja proponuję 7%, tak jak tu wójt proponował. Koniec.
Dziękuję bardzo. Mamy dwa wnioski. Pierwszy z Komisji Budżetu. Będziemy głosować. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku z Komisji Budżetu o wynagrodzenie za inkaso w wysokości 6%? 5 osób za. Kto jest przeciw? 5 osób przeciw. Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Pani prawnik.
Rozstrzygnięte głosowanie, ale jest jeszcze drugi wniosek.
Jest jeszcze drugi wniosek.
No tak.
Jest treść uchwały. Przystępujemy do...
Jeszcze uwaga tutaj pan.
No tutaj jak my akurat uchwalamy inkaso, a jeden z członków rady jest inkasentem. Nie wiem, czy powinien brać udział w głosowaniu. Czy to jest, nie jest sprzeczne?
Nie, to dotyczy jego interesu prawnego, tak?
Ale dla radnych sami sobie radni
W tym przypadku pani jest wtedy, tylko pani jest inkasentem, a pani głosowała właśnie i ten głos właśnie przeważył, że będzie głosowany inny wniosek.
Ale panie Sławomirze, radni sobie też sami diety ustalają i głosują sami za siebie. Tak,
Ustalają, ale to jest co innego. To jest kompetencja...
Trudno, żeby wie pani radnym ktokolwiek inny mógł. Gdyby mógł, prawdopodobnie by to zrobili.
Ja uważam, że w tym głosowaniu pani radna, która jest obcym, ja nie wiedziałam, że pani jest obcym, nie powinna pani brać udziału w tym głosowaniu. Reasumpcja głosowania.
Reasumpcja, dobrze, proszę Państwa, dokonamy reasumpcja głosowania. Poproszę o radną Henrykę Koper o wstrzymanie się od głosowania, nie wzięcie udziału w głosowaniu. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku Komisji Budżetu, która ustala wynagrodzenie za inkaso w wysokości 6%? 5 osób za. Kto jest przeciw? 4 osoby przeciw. Kto się wstrzymał? 2 osoby. Jedna osoba nie brała udziału. Proszę Państwa, czyli zmieniamy wysokość inkasa na 6%. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie zarządzania poboru podatków od osób fizycznych w drodze inkasa oraz określenia inkasentów wysokości wynagrodzenia za inkaso. Rada Gminy uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym zarządza się pobór podatków od nieruchomości, podatku rolnego i leśnego od osób fizycznych na terenie gminy Raszyn w drodze inkasa. W paragrafie drugim określa się inkasentami podatków określonych w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały osoby wymienione w załączniku do niniejszej uchwały. W paragrafie trzecim ustala się wynagrodzenie za inkaso w wysokości 6% od sumy zainkasowanych i terminowo przekazanych do Urzędu Gminy w Raszynie pobranych podatków. W paragrafie czwartym wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. W paragrafie szóstym traci moc uchwała nr 39 łamane przez 669 łamane przez 04 Rady Gminy Raszyn z dnia 9 grudnia 2004 roku w sprawie określenia inkasentów i wysokości wynagrodzenia za inkaso podatków od nieruchomości rolnego i leśnego oraz łącznego zobowiązania pieniężnego od osób fizycznych. W paragrafie siódmym uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia jej w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? 9 osób za. Kto się wstrzymał? 3 osoby się wstrzymały. Uchwała została przyjęta. Jedna osoba nie wzięła udziału w głosowaniu.
Pani Koper głosowała?
Nie.
Znaczy ja mówiła pani wstrzymaj.
Przepraszam, jeszcze raz przeprowadzamy reasumpcję głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? 8 osób za. Kto się wstrzymał? 3 osoby się wstrzymały, jedna osoba nie wzięła udziału w głosowaniu. Uchwała została przyjęta. W załączniku mamy wykaz inkasentów podatku od nieruchomości rolnego, leśnego wraz ze wskazaniem terenu inkasowania. W tej chwili jest to, każdy sołtys jest przyporządkowany do swojego sołectwa i osiedla i tylko te osoby mogą zbierać podatki. Jeśli się zmieni sołtys, będziemy wtedy zmieniać uchwałę. Dziękuję. Przystępujemy do następnego punktu porządku obrad. Proszę, pan Kazimierz.
Ja mam taką prośbę, czy można by podać przepis, z którego wynika, że zbieranie inkasa jest obowiązkiem sołtysa?
Nie.
Nie ma takiego przepisu.
Nie, nie ma obowiązku.
Nie ma takiego przepisu.
To dziękuję bardzo, bo ja nie będę zbierał.
Tak samo nie ma obowiązku rozdawania nakazów płatniczych.
Rada Gminy ma kompetencje do ustalenia inkasentów. Inkasa.
Radny sołtys nie musi roznosić nakazu, tak też nie musi zbierać podatków.